Słyszał pan, że będzie 14 emerytura na jesień? Wczoraj premier ogłosił.
Będzie.
Dobrze, że będzie.
Be, do, bardzo dobrze.
Stać nas na to, na, na, stać kraj na to, na to.
Co?
Roz...
No, no widzi pan i stać. A za platformy nie było ni, na nic stać. A pieniądze, bo dlatego, że kradły.
A ile pani zyskała na Polskim Ładzie?
100 zł podatku.
I jest pani zadowolona z tego? Czy, czy, czy więcej mi się przydało?
No ja wiem. Więcej by się przydało, bo drożyzna.
Jest drożyzna? Ale kto ma wpływ na tą drożyznę, na tę cenę?
Bardzo dużo. Nie wiem, nie wiem. Nie...
Tusk po co wrócił?
Tu po co wrócił? A wysłała go Niemra.
Me... Merkel?
Merkel go wysłała, żeby, no żeby, żeby z powrotem rząd.
Ale po, ale po co?
Przecież widzi pan, że w Hiszpanii ten łobuz un przy, będzie w Polsce rząd zmieniał. I pan jak, jak, jak pan, jak ten Tusk to widzi, że ludzie już go plują na niego, wyganiają go, a ten chodzi po targowicach.
Dzień dobry, mam pytanie. Ile pan zyskał na Polskim Ładzie?
Ile skorzystałem?
Czy sko- skorzystał w ogóle pan, czy nic pan nie skorzystał? Ale, ale co takiego zmieniło?
Skorzystałem, no jak nie?
Nie pan poczeka 30 sekund. Co się takiego zmieniło?
Ile skorzystałem? 3 razy 7,
To znaczy? A obniżki w sklepach są?
200 zł.
Ale na, na czym 200 zł? Na emeryturze?
Na emeryturze.
A obniżki yy, w w sklepie? Zauważył pan?
Obniżki w sklepie, co zauważyłem?
O, o ten VAT.
No, i- jest trochę, ale to nie w których dniach. Nie w każdym dniu.
Nie, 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 w, ka- nie w każdym dniu?
Nie w każdym dniu, ale jest. No, Wczoraj na przykład to było dużo obniżek.
Zapisu jest lepiej, czy, czy, czy za platformy było lepiej?
Zapisów.
A
Panie Platforma to było... To, panie Platforma to...
nie był pan zadowolony z platformy?
No nie, no panie, przecież wiedział pan, że tysiące ludzi stracili majątek.
Ale co, przedsiębiorstwa, czy...
Nie firmy, tylko ludzie. Wpłacały i i oszukane. A panie, a przecież wiedział pan, że w Polsce to było złodziejstwo i
Ile pani zyskała na Polskim Ładzie?
100 zł podatku.
I jest pani zadowolona z tego? Czy, czy, czy więcej mi się przydało?
No ja wiem. Więcej by się przydało, bo drożyzna.
Jest drożyzna? Ale kto ma wpływ na tą drożyznę, na te ceny?
Bardzo dużo. Nie wiem, nie powiem.
Nie, nie wie pani. A, ale przecież są obniżki teraz o ten VAT, o ten podatek w sklepach.
Proszę.
Przecież, przecież są obniżki teraz.
No są, są, no.
Ale z- za małe jeszcze, czy...
Za, za małe. Czy za kogo?
Zapiszę, czy za platformę lepiej?
Zapisu 100 razy. Bo przynajmniej nie mam dwa złote waloryzacji, tylko mam 50.
A, tl- a no ale na, na co pani wystarczy te 50 zł w tych czasach?
A na, w tych czasach to nie na nic prawie.
Rozumiem. A Tusk po, po co wrócił?
Proszę?
Donald Tusk po co wrócił, jak pani myśli?
Nie wiem, no żeby chyba rządzić, ja wiem.
Jak, jak pani myśli, uda mu się?
Nie.
Nie ma takiej opcji.
Bo emeryci nie pójdą za nim.
A z prezydenta jest pani zadowolona?
Tak.
Był kiedyś lepszy? Kwaśniewski, Komorowski, czy ten najlepszy?
No, Duda naj, najlepszy dla mnie.
A Morawiecki dobrze sobie radzi premier?
Bardzo dobrze.
Ale w jakim temacie?
W każdym chyba, w każdym, tak.
W każdym.